Indeks MiU, czyli indeks maszyn i urządzeń, to realizowane od 2020 roku na zlecenie Siemens Financial Services w Polsce cykliczne badanie, które obrazuje, w jakiej kondycji do podejmowania rywalizacji rynkowej są wybrane branże z sektora przemysłowego. Wynik ten pokazuje też, jak kształtuje się i zmienia w czasie zdolność do podejmowania aktywności eksportowej, zdolności do generowania sprzedaży krajowej, m.in. poprzez inwestycje w maszyny i urządzenia. Aktualnie główny indeks MiU wynosi niespełna 53 punkty. Jest to wzrost o 1,5 punktu w porównaniu do poprzedniego odczytu. Oznacza to, że ankietowane przedsiębiorstwa nie tylko utrzymały poziom konkurencyjności, ale też zwiększyły zdolność do konkurowania obecnie, jak i w perspektywie kolejnych miesięcy. Największy wpływ na wzrost indeksu miały zmiany w obszarze eksportu, sprzedaży krajowej oraz dywersyfikacji rynków zbytu. Obecnie przedsiębiorstwa stawiają na wzmocnienie zdolności do podejmowania rywalizacji rynkowej. Działania związane z inwestycjami we własną konkurencyjność uzależnione są od obecnej sytuacji gospodarczej, ale także prognoz przedsiębiorstw, jak będzie kształtować się sytuacja rynkowa w perspektywie najbliższych miesięcy. Większość firm szuka obecnie szans na zaistnienie na nowych rynkach oraz wzrost sprzedaży. Zwiększeniu sprzedaży oraz utrzymaniu inwestycji towarzyszy wzrost finansowania zewnętrznego, niezbędnego do utrzymania tempa rozwoju firm. Wzrosty widoczne są też na poziomie poszczególnych branż. Subindeks dla branży spożywczej wynosi 53,64 punktu i jest nieznacznie wyższy od poprzedniego badania. Subindeks dla tej branży już drugi raz z rzędu notuje rekordowe wyniki, w szczególności w porównaniu do poziomu 40 punktów notowanych jeszcze kilka lat temu. Największy wpływ na wynik tego subindeksu miał wzrost nakładów na odnowienia parków maszyn i urządzeń, wzrost częstotliwości odnowień oraz wzrost aktywności eksportowej. Wzmocniła się również zdolność do konkurowania przedsiębiorstw przetwarzających tworzywa sztuczne. Subindeks dla tej branży wynosi ponad 53 punkty. Największy wpływ na wzrost tego subindeksu miały zmiany w obszarze sprzedaży krajowej oraz dywersyfikacja rynków zbytu. Obserwujemy też zwiększenie udziału finansowania zewnętrznego. Spośród wszystkich badanych branż największy wzrost zdolności do podejmowania rywalizacji rynkowej notują firmy obrabiające metale. Obecnie subindeks dla tej branży wynosi niespełna 52 punkty. Jest to wzrost o 2,41 punktów w stosunku do poprzedniego badania. Największy wpływ na zmianę tego odczytu miały wzrosty w obszarze sprzedaży krajowej, eksportu oraz dywersyfikacja rynków. Ponad połowa firm, realizując inwestycje w rozwój parków maszyn i urządzeń, korzysta w różnym zakresie z finansowania zewnętrznego. Jest to wzrost o 1,5 punktu procentowego w porównaniu do poprzedniego odczytu. Niespełna 12% ankietowanych, dokonując tego typu inwestycji, korzysta wyłącznie z finansowania zewnętrznego, a 42% dywersyfikuje źródła finansowania, łącząc kapitał własny z zewnętrznym. Korzystanie z zewnętrznego finansowania od wyspecjalizowanej instytucji wspiera inwestycje w modernizację i rozwój parku maszynowego. Odpowiednio dobrane rozwiązanie finansowe umożliwiają firmie zachowanie elastyczności i realizację inwestycji nawet bez konieczności angażowania kapitału własnego.